Hej, cześć wszystkim, witam was w takim krótkim filmiku, w którym wam chciałbym podać link do kampanii, w którą ostatnio grałem, Kolonizacje Nowych Lądów. Przepraszam, że tak późno, ale no tak naprawdę nie mam żadnego usprawiedliwienia, więc po prostu sorry, <laughs> nie chciało mi się, ale otrzymujecie już dzisiaj, tak więc mam nadzieję, że no nie musicie aż tak długo czekać na udostępnienie, tak mi się wydaje, więc nie ma na co narzekać. Co jeszcze? Podaję wam dokładnie link do kampanii, do tej wersji, w którą ja miałem przyjemność grać i nagrać ją na YouTube'a, ponieważ autor pisał mi, że chciałby coś jeszcze tam zmienić w tej ewentualnie misji 11, ale no ja tutaj chcę wam taką wersję, jaką miałem tutaj przyjemność rozegrać, podać, bo uważam, że kampania nie potrzebuje zmian prócz takich jak zredagowanie tych wiadomości i opisów misji. Bo poza tym wydaje mi się, że kampania była bardzo spokojnie, wymaga poprawek jako tako przy mapach, prawda? Co jeszcze? Chciałbym... Aha, jeszcze podaję linka do strony, z której możecie sobie znaleźć takie różne inne mapy pojedyncze lub multiplayer, które są dostępne na takiej stronie knightsandmerchants.com. Tam też prawdopodobnie autor kampanii wrzuci ją, kiedy już będzie ta finalna wersja gotowa, tak więc można sobie zaglądać na tą stronkę, tam czasami coś się nowego pojawia. Tak więc myślę, że już temat tego, skąd biorę kampanię i mapy, mogę już uznać za zamknięty, ponieważ tutaj wszystko będzie się zawierać w tym filmiku. Prócz tego chciałbym Was ewentualnie jeszcze dzisiaj zaprosić na streama o godzinie 20. Przejdę sobie misję pojedynczą, którą nadesłał mi widz. Tylko tak, daję 75% szans, że ten stream się odbędzie, ponieważ zostawiam sobie 25% na to, że jednak coś się może wydarzyć, bo do wieczora jeszcze sporo czasu i może coś mi na przykład mogą się mi zmienić plany ewentualnie. Tak więc zostawiam sobie 25% szans na to, że jednak coś może dzisiaj się nie udać z tym streamem, ale mam nadzieję, że wszystko dojdzie do skutku. Jeśli nie, to postaram się tą kampanię, tą misję nagrać i wrzucić ją jakoś na początku przyszłego tygodnia. Tak więc to chyba na tyle. Dzięki za wysłuchanie mnie przez chwilę. No i cóż, mam nadzieję, że do zobaczenia na dzisiejszym streamku, a jeśli nie, no to do następnego filmu. Trzymajcie się, na razie.